Hmm, witam ponownie w Zagrajmy Soul Reaver hmm, dwa. Na co ty się, Razielu, drogi patrzysz? Aha. Coś tam biega sobie, tak? Też to słyszę. Nieważne. O, pies! Cy. Odejdź, durny psie. Durne dwa psy. A, gonią mnie! Chamy! No i co? Takie cwane żeście byli? Haha! Raziel Master. Do niego nikt nie podchodzi. Dobra. Raziel, ty mi powiedz, dlaczego ty y, walczysz Reaverem. No dobra. Co my w dole mamy? Ludzi. A! Nie, wiesz co? No. No i dobrze. A jak oni sobie radzą? Ho, ho, mamy jedzonko za darmo. Jak miło. No widzisz, Razielu. Ale żeś się obżarł. Kto wygra? <laughs> No. Kto da, odda swoją duszę dla Raziela. A tamci się bawią w berka. No, po prostu genialni są. No dobrze. Chodźmy, Raziel.
No. Bo ja chcę tylko twoją broń. A, guziki mi się pomyliły. No i bardzo ładnie. Idźmy dalej. Ale tutaj na razie zrobię przerwę, zobaczę jak z dźwiękiem. No dobra. Z dźwiękiem jak na razie dobrze jest, okej. A! No Raziel. No. No już. Nie. Ludzie, nie. Jezu, gdzie tutaj jest przejście? Dziękuję. Ale fail. <laughs> No. God damn it. Dobrze, jeszcze raz sprawdzę z dźwiękiem. No dobrze, dobrze z dźwiękiem jest. No to idźmy dalej.
This edifice was clearly not crafted by human architects. As the figure beneath the balcony silently attested, these were the eyries of winged beings. Undoubtedly, I stood before the mountain refuge of the legendary Janos Audron, but the entire sanctuary lay in ruin, collapsed under the force of some ancient cataclysm. As I suspected, the Time Streamer's deception ensured that I was centuries too late to unearth anything of consequence here. With nothing behind me but the wasteland I had traversed, I resolved to press on and explore these canyons further. Oh no. Every time you turn up, something monumental and terrible happens. I don't think I have the stomach for it.
No drama this time, Raziel.
You are persistent, crossing time like this to follow me. Still waiting for that coin of yours to land on its edge.
I'm biding my time. I see that Moebius has played a little trick on you.
Yes, he clearly doesn't want me to meet this Janos Audron.
Perhaps. Or maybe he merely hoped that it would harden your heart against me to see this wasteland which I single-handedly authored.
My heart doesn't need hardening, Kain. If I even suspected that destroying you would make any difference, I would do it this instant.
I knew you'd see through them, Raziel. Janos is indeed the key to your destiny, but you'll need to find your own way back into Nosgoth's past. Make no mistake, though, Raziel, you and I are now in great danger. We are irritants here. Malevolent forces are being marshaled to eliminate us.
You talk as though we're allies.
Regardless of your sentiments, Raziel, in their eyes, we are.
Well, they're certainly trying to eliminate you, Kain. Can be no doubt of that. I am assaulted relentlessly with demands for your demise. Whatever it is that you're plotting, they're scared to death of you. As for me, I suspect they made a grave error when they allowed my unique resurrection. I don't think they know how to destroy me.
You mustn't underestimate them, Raziel.
And who exactly is this diabolical they to which we keep referring? If there's some grand conspiracy going on, the right hand doesn't appear to know what the left is doing. Even Moebius seems to be caught out at every turn.
Moebius is a puppet, Raziel. Haven't you realized that yet? That's the sweetest irony in all of this. Nosgoth's great manipulator is their plaything. But the ones pulling the strings haven't shown their faces yet.
They don't like us unwriting their carefully choreographed history, though, do they?
You must understand, Raziel, we haven't unwritten history, we've merely rewritten it. The future flows around our petty actions, finding the path of least resistance while admitting only the slightest alterations. This is the reshuffling you felt when you refused to kill me. And remember, Raziel, we are irritants in this regard as well. History will not allow the introduction of a paradox.
And if events cannot be reshuffled to accommodate the change,
It is the irritant who's expelled. Bear in mind that this may be exactly the outcome our enemies are trying to provoke. We must tread very carefully.
A, <clears throat> o, zagapiłam się, przepraszam. Tak, nie wyobrażam sobie robić tam wtedy cięcia, co aj, robiłam tamtym właśnie programem. Dobrze, Razielu, ty się tutaj wymocz spokojnie, a ja sprawdzę nagranie. Jeszcze raz cięcie. A Jezu, ludziska! Ale te dwa minotaury mi Raziela ruchają. Widzisz, Raziel? Nie poruchałeś sobie za człowieka, za wampira, to teraz za demona ciebie. Biorą jak chcą. Nienawidzę tych minotaurów. Już kurwa chyba czwarty raz podchodzę do tej walki. Nawet w spektralu mnie ruchają. I to dlaczego akurat dwa? Jak ja z jednym mam problemy. <laughs> Ostatni raz już do tego podchodzę.
No walczcie. A! Spadła! No spadaj, brzydki jesteś. Demet. No. Chuj, dobra. No nie, no przecież tutaj mnie ruchają. Noż kurwa. Spróbuję ich jeszcze raz w spektralu pokonać. Dlaczego przed nimi uciec się nie da? Przestań na mnie chuchać. No demet! No dlaczego tamten mnie rucha z odległości? Noż. Proszę, powiedzcie, że już po jednym. No. Razielu. No. No daj mi się chamie najeść. No gdzie ty jesteś? No.
No. Jezu. Ale powiedzcie mi, że tutaj nie ma przejścia do spek... do spektrala. No proszę, niech będzie. Bo te jebańce są w dole. Jebańce, samozwańce. Jezu, gdzie tutaj spektral jest? Jezus, dajcie mi przejście do spektrala. Błagam. No proszę. Raziel, błagam, wespnij się. Pokonałam ich fartem. Raziel, zrób to dla mnie. Jezus, Raziel, błagam. Demet. Dlaczego tutaj nie ma przejścia? No bo ja wiem, że właśnie woda to jest jak y, mgiełka. No właśnie, i gdzie ja wpadłam? Demet. Widzisz, Raziel, wpadłeś jak polskie nastolatki. Można powiedzieć, że tak. Wpadłeś jak polska nastolatka. No jeszcze muzyka mi tutaj wiksuje. O Jezu.
Jezu, ale u mnie się pogoda zrobiła. Zaczął deszcz padać, wiatr się zerwał. Zrobiło się tak ponuro, że aż mi smutno. <laughs> Mam nadzieję, że jak ich pokonałam, no to mi nie wyskoczą jeszcze raz, bo y, cudowna y, gra nie uzna mi tego zwycięstwa. I że się nie zrespią. Jak ci tu. Paduwa! No, kurka wodna! Przestań we mnie rzucać jajkami. No, duszeczko. Powiedzcie mi, że ona już zniknęła. Po prostu, no, genialna ta gra jest. Nie. Noż ty chamie, ty! No chodź, duszo. Oż ty szmato. No. Powiedz mi, dlaczego ty, Raziel, nie możesz podnieść ich broni? Oczywiście, bo to było za proste, prawda? Błagam, dajcie mi tu zapis. Ja już tego nie przetrzymam. No. A, Raziel!
Nie. Nie. Błagam ludzie, nie! Nie, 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 nie! Tam mnie zaatakuje trzech napalonych murzynów. Nie! Nie! Jezus, mnie tam zaatakuje trzech murzynów. Nie! No właśnie. A! Raziel!